Parkour jest to sport i też tudzież sztuka właśnie, która polega na efektywnym przemieszczaniu się po aglomeracji miejskiej z punktu A do punktu B. Osoba trenująca parkour nie potrzebuje żadnego sprzętu, by uprawiać ową sztukę. Warto wspomnieć, że jest to świeży sport, ponieważ został on zapoczątkowany pod koniec lat osiemdziesiątych, kiedy to David Belle ze swoją ekipą, między innymi z grupą Yamakasi i Sebastianem Foucanem, zaczęli ćwiczyć dla zabawy właśnie i pokonywać różne przeszkody miejskie.
Parkour liczy się to, żeby być, najkrócej mówiąc, jak najszybszym, prawda? Żeby jeżeli ktoś nas goni, jesteśmy w sytuacji zagrożenia, musimy wykorzystać, co mamy wokół siebie, w tym przypadku miasto, czy to jest gdzieś las, czy jakieś fabryki. Musimy to wykorzystać do tego, żeby pokonać w jakiś sposób kogoś, z kim się ścigamy, żeby być szybszym. A we freerunie nie chodzi już o szybkość, tylko o efektowność, po prostu żeby robić ze swoim ciałem takie rzeczy, żeby się to podobało i nam, i, i wszystkim, którzy nas otaczają, prawda? Żeby robić coś, co, co jest ogólnie bardzo efektowne. Czyli te, do tego dochodzą wszelkie salta, elementy akrobatyczne, elementy czasami z breakdance'u nawet się zdarzają. A w parkurze robimy to wszystko jak najszybciej, jak najpłynniej. Zainteresowanie jest takie duże dlatego, że nie potrzeba żadnych środków, żeby ćwiczyć parkour. Poza dobrymi butami, może nawet niedobrymi, bo wielu ludzi ćwiczy w trampkach czy tenisówkach. Młodzi ludzie czasami nie mają co robić, a, a żeby wyjść, poprzeskakiwać na jakieś barierki, to też nie jest duży wysiłek, a z czasem to wciąga. I
Ja myślę też, że media też pomagają w tym, bo jak młodzi ludzie widzą jakieś ewolucje, jakieś salta wykonywane przez osoby, które już długo w tym siedzą, to prawda, chciałyby robić to samo.
Ci młodzi ludzie właśnie podłapują to od swoich rówieśników, właśnie widzą, że osoby ich znajomi ćwiczą, to oni też nie chcą pozostać w tyle i również chcą ćwiczyć razem z nimi. Jest to moja alternatywa spędzania wolnego czasu. Również dzięki temu mogę wyrazić siebie poprzez właśnie prezentowanie swoich umiejętności. Mogę również dzięki temu spotkać różne ciekawe osoby, które siedzą w tym samym temacie co ja. Poznaję swoją budowę swojego ciała i do czego jestem zdolny. I to przede wszystkim jest dość ciekawe. Poznawanie swojego ciała oraz swojej psychiki.
przechodnie są bardzo różni, no tak samo jak różni są ludzie. Niektórzy podchodzą, pytają, co to jest, interesują się, niektórzy wyzywają nas od wandali, niektórzy chcą się przyłączyć. No to zależy od człowieka, tak samo jak różnie reagują na skate'ów, na przykład właściciele sklepów wyganiają ich spod nich, a niektórzy bardzo chętnie chcą, żeby przychodzili, bo to też ściąga, ściąga ludzi, ściąga jakąś publiczność, prawda? Miejsce staje się popularne.
Nasze początki bywały trudne, ponieważ zaczynaliśmy wtedy, kiedy w internecie praktycznie nie było żadnych informacji na ten temat. Każdy wiedział powierzchownie, co to jest, właśnie widząc film Yamakasi, ale nie, nie do końca każdy wiedział, z czym to się je, że tak powiem.
Na samym początku Marcin miał prawie złamaną nogę, gdzie się przeliczył w skoku. Byliśmy za bardzo brawurowi, jak to bywa zazwyczaj. Przeliczył się, poharatał sobie piszczel, później miał nadbudowany mięsień, prawie złamaną nogę. Zdarzały się też złamania, skręcenia. Jak w przypadku każdych sportów, gdzie ryzyko jest bardzo duże i wszystko zależy tylko od nas i od naszej głupoty, prawda?
Rodzice akceptują to przede wszystkim, wspierają właśnie nas, mówią, że to dobrze, że znaleźliśmy jakieś alternatywne zajęcie, ale też również boją się o nas, boją się, kiedy wychodzimy na treningi, ponieważ nigdy nie wiadomo, jak to się może skończyć. Ja właśnie przekonałem się właśnie nieraz, że raz musiał właśnie po mnie ojciec przyjeżdżać, kiedy skręciłem kolano i nie mogłem dojść do domu. Tego się, się obawiali cały czas i w końcu się spełniło niestety. Zachwalają to, co robimy, czasami nawet nam pomagają wynająć właśnie jakieś sale do, do ćwiczeń lub jakieś te miejsca. Ale przede wszystkim właśnie akceptują to i cieszą się, że to robimy to, co robimy.
A ja bym się nie, nie, nie zgodził do końca z tym, no ponieważ jak zaczynaliśmy ćwiczyć, to nie byliśmy akceptowani, bo to o, tutaj małpy skaczą po osiedlu, prawda, no jakieś, jakieś wyzwiska, Yamakasi. Jednak z perspektywy czasu widać, że ci, którzy dbają o formę fizyczną, jednak, jednak coś mają więcej od życia, prawda.
Nagrywamy filmy po to, aby podzielić się też z innymi osobami niećwiczącymi, również z tymi, którzy już od dawna się tym zajmują. Poprzez filmy możemy się łatwo komunikować, uczyć się też z tych filmów różnych rzeczy od tych, którzy umią to lepiej od nas.
Czasami na przykład nagrywamy sobie film, yy, gdy robimy jakiś trik, żeby zobaczyć, yy, jak w praniu rzeczywiście to wygląda i później to poprawiać. Często są nagrywane filmy yy, jakichś skoków, które sobie później sami oglądamy, analizujemy, co robimy źle, co, co możemy robić, żeby było lepiej.
Zaczynamy od treningu siłowego, wzmacniającego nasze, nasze całe, całe ciało oraz treningu psychicznego, który skupia się na tym, że coraz, coraz to dalej podczas naszych, naszych treningów staramy się coraz większe wyzwania dla naszej psychiki dawać. Co więcej, gdyż mamy do, dobrą psychikę, to i tak nie możemy za bardzo skupiać się na jakichś bardzo trudnych elementach, ponieważ może nasze, nasze ciało tego nie wytrzymać. Tak właśnie mi się zdarzyło, gdy porwałem się saltem na bardzo dużą wysokość, no i niestety skończyło to się skręceniem kostki i kolana.
Nigdy w życiu.
Nie.
To nie jest podobne do Jackassów, absolutnie nie można z tym się zgodzić, ponieważ kolesi nagrywają swoje materiały, byleby pokazać, jacy oni są głupi, co oni mogą zrobić, jak łatwo się można pokaleczyć. My robimy to bardziej, jako, jako traktujemy to jako sztukę. Nagrywamy nasze materiały dlatego, by, poka- by się pokazać, by zaistnieć i pokazać właśnie to, co ćwiczymy.
Na treningach oczywiście znajdujemy jakieś miejsca, gdzie możemy ćwiczyć i planujemy wszystkie nasze elementy, żeby móc sprawdzić nasze umiejętności i techniki, jakie, które potrafimy wykonać. Gdy mamy sytuację, w której jesteśmy już tak bez wyjścia, na przykład gdzieś musimy uciekać albo kogoś gonić, to nie, to wtedy lecimy spontanicznie i staramy się właśnie podczas naszego biegu znajdować właśnie elementy, które mogą nam potencjalnie za, za, zaszkodzić, zatrzymać nas i które możemy wtedy w tym momencie pokonać. Służby porządkowe. To zależy, zareagują czasami na, na nas bardzo agresywnie, to znaczy każą nam, spisują nas, po czym każą nam uciekać z tego miejsca, gdzie ćwiczyliśmy.
Używałem słowa na S.
Owszem, ale zdarza się również tak, że przychodzą panowie policjanci, zagadują do nas, pytają się, co robimy i nawiązujemy jak, jakiś dialog i właśnie dochodzimy do wspólnych wniosków, że to, co robimy, jest akurat bardzo, bardzo faj, faj, fajną rzeczą.
No są znane przypadki też, że już tracerzy czy freerunnerzy organizują w większych państwach, gdzie to jest bardziej rozpowszechnione, szkolenia dla policji, żeby lepiej poruszać się w przypadku gonienia na przykład zbiegów po, po mieście. I rzeczywiście niektórzy policjanci czy, czy straż miejska uczą się podstawowych trików z parkour, żeby na przykład goniąc kogoś, kto gdzieś wskoczy za jakąś bramę, nie, nie, nie tam przebijać się przez tą bramę przez dwie minuty, tylko żeby przeskoczyć to jednym płynnym skokiem.
Dzięki temu jesteśmy szybciej, choćby nawet do zwykłego sklepu, kiedy nas mama bądź tata wysyłają na przykład po jakieś mleko, to staramy się naszą drogę bardzo urozmaicić i ją pokonać na różne skróty. Tak.
Ja szybciej biegam na autobus, przez co szybciej jestem potencjalnie czasami nawet o dwie godziny, bo zdążam na wcześniejszy autobus, skracając sobie drogę niejednokrotnie przez barierki i przebiegając przez jezdnię.